Nowa seria!
Strzał w dziesiątkę.
Kto będzie bliżej, kręci kołem.
Ile wyświetleń na YouTubie ma piosenka Maty Kamikaze?
Okej.
Nie mam pojęcia.
Ja też nie.
Bliżej jest Patryk, 7,7.
Oh yeah!
Aj.
A ty 15, byczku!
Minus 20.
Świetnie zaczynamy, drodzy państwo, rok to 1000.
Ile razy rozwiódł się Michał Wiśniewski?
O kurde.
Ojej!
O kurde.
A ja chyba kojarzę, tak szczerze.
Ja nie mam pojęcia, szczerze mówiąc.
Ja już, człowieku, tak, mój typ.
Patryk, prawidłowa odpowiedź, 4.
Oh yeah! Ciach!
Ajajaj. No i jest.
No i my jesteśmy na zero! <laughs>
Tak jest!
Ile lat ma Taco Hemingway?
O ja! I nie mam pojęcia szczerze, to może być gafa. Trochę.
Też nie wiem.
Tak.
Bliżej jest Igor, bo ma 35 lat.
Ile dałeś? A ja 31!
32. <laughs> No i git.
Kurde!
4 dyszki.
No nie!
Ile osób na Instagramie obserwuje Robert Lewandowski?
O kurde.
Uhuhu.
No nas nie obserwuje, szkoda. No.
Chyba przestrzeliłem.
Patryk był bliżej, 140.
<laughs> Ile masz? Ja 580.
1000, ja 1500. <laughs> No uznałem, że jakiś piłkarzy, nie? 50.
Prowadzenie po pierwszym odcinku.